Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię na trzydziestominutowym treningu Pilates skupionym na wzmocnieniu całego ciała. Będzie on odpowiedni dla osób na każdym poziomie zaawansowania, więc jeśli jesteś gotowa, wskakuj na matę i zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy w leżeniu tyłem. Ustaw stopy na szerokość bioder i aktywnie wbij je w matę. Wydłuż swój kręgosłup i szyję. I z kolejnym wydechem domknij żebra i zaaktywuj swoje centrum. Teraz przenieś ręce za głowę i z kolejnym wydechem przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Wdech, wróć do centrum i z wydechem zmień stronę, przyciągnij lewe kolano, wdech, centrum. I znowu wydech, przyciągnij, wdech, centrum, wydech i wdech. Pamiętaj, żeby utrzymywać domknięte żebra, aktywne centrum, tak żeby Twój odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty. I jeszcze dwa razy wydech, wdech. Super, ostatni. Ok, i teraz dodamy sobie do tego wznos klatki piersiowej. Z wydechem sięgnij dłońmi w przód, unieś klatkę piersiową. Wdech, centrum i zmiana strony. Wydech i wdech. Wchodząc w górę, wzrok kieruj w przód między nogi. Powinnaś zachować delikatny odstęp między Twoim podbródkiem a obojczykiem. I kolejnym razem możesz zostać przy wersji z ugiętymi kolanami lub wydłużyć nogę w górę i centrum. I druga strona. Wydech, wydłuż nogę i wdech, centrum. Wydech i wdech. Upewnij się, że unosisz również swoje łopatki w górę, centrum cały czas aktywne. Jeśli to dla Ciebie za dużo, pamiętaj, że możesz zostać z ugiętymi nogami. Super. I ostatnie dwa razy. I ostatni wydech. I wdech. Pięknie. I rozluźnij. Przenieś ręce wzdłuż ciała i ugnij kolana, odstaw stopy bliżej bioder. I znowu upewnij się, że ustawione są na szerokość bioder równolegle do siebie. Z wydechem unieś miednicę w górę. Wdech, wróć do centrum. Wydech, góra.
Wdech, dół. Super. Wchodząc w górę, aktywuj swoje pośladki, podwijaj miednicę pod siebie i dół. Cały czas utrzymuj aktywne centrum i domknięte żebra, wydłużona szyja, ramiona oddalone od uszu. Aktywnie odpychasz się od dłoni. I ostatni wydech i wdech. Super. Teraz kolejnym razem wejdź w górę, przejdź na półpalec prawej stopy, zmień półpalec lewa i odstaw miednicę na matę. I znowu wydech góra, półpalec prawa, półpalec lewa i dół. Pięknie. Wchodząc na półpalce, stabilizuj swoje biodra, postaraj się nie bujać na boki. Cały czas aktywnie odpychasz się od swoich ramion, co pomoże Ci utrzymać stabilizację. I jeszcze wydech, góra, aktywne pośladki, półpalec prawa, półpalec lewa i dół. Pięknie, góra, podwijaj miednicę pod siebie, nie wyginaj lędźwi w łuk i dół. Pięknie, ostatnie dwa razy. Upewnij się, że wzrok kierujesz w górę, twoja szyja jest wydłużona. I ostatni raz, wydech, półpalec, zmień i wróć w dół. Super. I teraz przejdź na półpalce obu stóp i z wydechem unieś miednicę w górę, skrzyżuj dłonie pod pośladkami, wdech, wróć do centrum. Wydech, góra, wdech, dół. Wydech i wdech. Pięknie. Dawaj jeszcze tylko chwila. Postaraj się utrzymać pięty cały czas nad matą. Ostatnie trzy, dwa i jeden. Ok, i rozluźnij. Wydłuż nogi na macie, stopy ustawione na szerokość bioder. Przenieś wydłużone ręce za głowę i ćwiczenie roll up. Z wdechem unieś ręce w górę, z wydechem zaczynając od głowy kręg po kręgu zroluj się w górę. Z wydechem sięgnij dłońmi w przód, zaokrąglij górną część pleców. Wdech, wydłuż i z wydechem podwiń miednicę pod siebie, kręg po kręgu zroluj się w dół.
I powtórzymy to jeszcze cztery razy. Pamiętaj, że jeśli ta wersja jest dla Ciebie zbyt wymagająca, możesz przygiąć kolana i pomóc sobie dłońmi, żeby wejść w górę. Super. I wdech, ręce góra, wydech, kręg po kręgu rolujesz się w górę, aktywne centrum, wdech w górze i wydech, zaokrąglij górną część pleców, wdech, wydłuż i wydech, zroluj się w dół. Pięknie. Ostatnie dwa razy. Wydech, wejdź w górę. Teraz siedząc w górze możesz wyobrazić sobie, że Twoje plecy są przyklejone do ściany i z wydechem odklejasz tylko górną część pleców, a lędźwia zostają przy ścianie. Pięknie. I ostatni wdech, przygotowanie i wydech, zroluj się w górę. Wdech w górze. I teraz z wydechem wykonaj skłon w przód i zostań tutaj na kilka oddechów. Wpuść oddech w plecy i tam, gdzie czujesz napięcia. Ok, i powoli zroluj się w górę, rozluźnij. I teraz przejdziemy na lewy bok ciała. Odepchnij się od przedramienia, upewnij się, że Twój łokieć znajduje się pod ramieniem. Złącz nogi ze sobą i ugnij pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ustaw swoje kolana w linii z biodrami. I teraz z wydechem unieś biodra w górę. Wdech, wróć w dół. Z wydechem zrotuj kręgosłup, sięgnij ręką za siebie i wdech, wróć w górę. Wydech, biodra góra, wdech, dół, wydech, zrotuj kręgosłup, wdech, centrum. Wydech, wdech, wydech i wdech. Super, pamiętaj, żeby się nie spieszyć, to są cztery osobne ruchy. I aktywnie odpychaj się od przedramienia, upewnij się, że nie zapadasz się w barku i w swojej talii. Utrzymuj cały czas aktywne centrum. I jeszcze wydech góra, wdech dół, wydech zrotuj i wdech centrum. Ostatnie dwa razy.
Super. I ostatni. Ok, teraz zostań w centrum i z kolejnym wydechem wydłuż prawą nogę do boku, sięgnij dłonią ku nodze i wróć. Wydech i wdech. Wydech, wydłuż i wdech centrum. Pięknie. Jedziesz jeszcze tylko kilka razy. Znowu skontroluj, czy nie zapadasz się w barku i w talii. Wydech i wdech. Ostatnie dwa. Super. I teraz zostań z nogą w górze. Z wydechem przenieś nogę za siebie, sięgnij ręką w przód. Wdech, przenieś nogę w przód. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Tutaj mocno stabilizuj swoje biodra, postaraj się utrzymać je w jednej linii i nie bujać korpusem na boki. Pracuje tylko noga i ręka. Super. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. I wróć do centrum, odłóż dłoń na biodro i z wydechem sięgnij stopą do kolana. Wdech, wydłuż, wydech i wdech. Wydech, sięgaj kolanem w górę i wdech. Super. Jeszcze cztery, trzy, ostatnie dwa i ostatni. Super, zostań z nogą wydłużoną i kręć kółeczka. Tak jest, znowu stabilizuj swoje biodra, nie bujaj się na boki. Mam nadzieję, że czujesz już trochę ognia, ja zdecydowanie już czułam. I w drugą stronę zmień kierunek ruchu, jeszcze tylko cztery, trzy, dwa, jeden. Super i rozluźnij. Pięknie i mamy to. Teraz skrzyżuj prawą stopę za lewym kolanem i rozciągniemy sobie prawy pośladek z wdechem wydłuż kręgosłup i z wydechem spójrz za prawym ramieniem, zrotuj kręgosłup. Upewnij się, że oba pośladki są przyklejone do maty.
Ok, i powoli rozluźnij. I musimy oczywiście powtórzyć wszystko na drugą stronę, więc przejdź na prawy bok ciała, odepnij się od przedramienia, upewnij się, że łokieć znajduje się pod ramieniem. Złącz nogi i ugnij pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a kolana ustaw w linii z biodrami. I z wydechem unieś miednicę w górę, wdech dół, wydech, zrotuj kręgosłup, sięgnij za siebie, wdech, wróć do centrum. Wydech, wdech, wydech i wdech. Cały czas aktywnie odpychasz się od prawego przedramienia, tak żeby nie zapadać się w barku. Klatka piersiowa jest otwarta, centrum aktywne. I wydech, góra, wdech, dół, wydech, zrotuj, wdech, centrum. Super, jeszcze tylko trzy razy. Pamiętaj, żeby nie spieszyć ruchu. Ostatnie dwa. I ostatni wydech, wdech, wydech i wdech. Pięknie. I z kolejnym wydechem wydłuż lewą nogę w bok, sięgnij dłonią i centrum. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Super. Aktywnie odpychasz się w górę, klatka piersiowa otwarta. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Super. I zostań w górze. I z wydechem przenieś nogę za siebie, sięgnij ręką w przód i zmiana. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Przenosząc nogę za siebie, delikatnie podwijaj miednicę pod siebie, co pozwoli Ci utrzymać biodra w jednej linii.
I ostatnie cztery, trzy, dwa, jeden. Super, wróć do centrum, odłóż dłoń na biodro i z wydechem dotknij stopą kolana. Wdech, wydłuż. Wydech, otwórz kolano w górę i wydłuż. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Super, jeszcze tylko chwila, dasz radę. I ostatni. Pięknie zostań i kręć kółeczka. Pięknie stabilizuj miednicę. Jeszcze tylko chwila. I zmień kierunek ruchu. I cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Super. I znowu rozciągniemy sobie pośladek, skrzyżuj stopę za kolanem, wydłuż kręgosłup i z wydechem zrotuj się w lewą stronę, spójrz za ramieniem. Powinnaś poczuć przyjemne rozciąganie w lewym pośladku. I powoli rozluźnij. I teraz przejdziemy do podporu przodem. Przenieś ciężar ciała delikatnie mocniej na swoje dłonie. Upewnij się, że Twoje ramiona są ustawione nad nadgarstkami, kolana oparte o matę. Zaktywuj centrum i z wdechem ugnij łokcie, wydech, wróć w górę. Powtórz jeszcze raz. Super, teraz zejdź w dół. Z wdechem unieś ręce i nogi w górę. I wydech, odepchnij się w górę. I znowu dwie pompki. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zejdź w dół do leżenia przodem. Wdech, unieś ręce i nogi i klatkę piersiową w górę. Wydech, wróć do podporu. I znowu dwie pompki. Upewnij się, że Twoje łokcie są w linii z ciałem. I znowu dół, wdech, unieś wszystko w górę i wydech, dół.
Super. I ostatni raz. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zejdź w dół, unieś wszystko w górę, zaktywuj centrum i plecy i rozluźnij. Odłóż czoło na dłonie i pobujaj miednicą z boku na bok. Rozluźnij ciało. Okej, to jeszcze nie koniec, więc znowu przejdź do podporu przodem. Skontroluj ustawienie ciała. I teraz z wydechem przyciągnij prawe kolano do prawego łokcia. Wdech, wróć. Druga strona. I teraz z wydechem sięgnij lewą dłonią do prawego ramienia, zmień stronę i centrum. Możesz zostać z kolanami opartymi na macie albo przejść do pełnej wersji deski. I powtórz to ćwiczenie. Dłoń do przeciwnego ramienia, zmień i znowu wydech, kolano do łokcia, druga strona i sięgnij do ramienia, druga strona. Super. Postaraj się tutaj nie bujać na boki, stabilizuj całe ciało. To jest największe wyzwanie. Upewnij się, że Twoje centrum jest aktywne, plecy w neutralnym ustawieniu i wzrok kieruj w przód maty, tak żeby głowa była w przedłużeniu kręgosłupa. I jeszcze jedziesz wydech, wydech i wydech, wydech. I ostatni raz, dasz radę. Pięknie. I rozluźnij, odłóż kolana na matę, złącz stopy ze sobą i z wydechem przejdź do pozycji dziecka, odłóż pośladki na pięty. I powoli odepchnij się w górę, przejdź na stopy i kręg po kręgu zroluj się w górę. Upewnij się, że Twoje stopy są ustawione równolegle do siebie na szerokość bioder. Z wdechem zejdź w dół, wydech góra. Wdech przysiad, wydech góra. Upewnij się, że Twoje kolana są w linii ze stopami, kiedy schodzisz w dół, pięty przyklejone do maty. W górze delikatnie podwijaj miednicę pod siebie i aktywuj pośladki. Wdech i wydech. Ostatni.
Super, teraz przenieś dłonie za głowę, łokcie otwarte do boku. I znowu z wdechem przysiad, wydech, góra. Sięgnij lewym łokciem do prawego kolana, zmień. I znowu dół, góra, zrotuj, zmień stronę. I jeszcze wdech, wydech i wydech, skręć i skręć. Pięknie, cały czas utrzymuj łokcie szeroko otwarte, tak żeby rotować się z Twojego centrum, a nie z rąk. Wdech, wydech i wydech. Zrotuj i zrotuj. Super, jeszcze trzy razy. Cały czas kontroluj ruch, nie spiesz. Dół, góra, kolano i kolano. I ostatni raz. Super. I teraz zostań w górze, przenieś dłonie na biodra. Unieś prawe kolano w górę, przyklej stopę do lewego kolana. Z wydechem wydłuż nogę w przód, wdech, wróć do centrum. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Postaraj się utrzymać kolano cały czas na tym samym poziomie. Twoje centrum jest aktywne, plecy wydłużone od stopy aż po czubek głowy. Ostatnie dwa. Super. I teraz małe wyzwanie dla naszego balansu. Z wydechem pochyl się w przód, sięgając nogą w tył i prawą dłonią w dół do maty. Wdech, wróć do centrum. Wydech, dół, wdech, centrum. Delikatnie przygnij lewą nogę i upewnij się, że ciężar Twojego ciała jest równomiernie rozłożony na całej Twojej stopie. Super, kontroluj ruch, nie spiesz się. Ok, i rozluźnij i zmienimy stronę. Teraz odepchnij się od prawej stopy, unieś lewe kolano w górę i przyklej stopę do kolana. Z wydechem wydłuż nogę i wdech, wróć do centrum. Wydech i wdech. Znowu postaraj się utrzymać kolano cały czas na tym samym poziomie. Plecy wydłużone.
Wzrok skupiaj na jednym punkcie, co pomoże Ci w utrzymaniu równowagi. Wydech i wdech. I ostatnie dwa razy. Ostatni. Super. I nasz mały challenge. Z wydechem pochyl się w przód, sięgnij dłonią do maty, przenieś nogę za siebie. Wdech, wróć do centrum. Wydech, dół i wdech, centrum. Nie spiesz ruchu, jeszcze tylko dwa razy. To jest super sposób na zaktywowanie Twoich mięśni głębokich. Ostatni wydech i wdech. Super i mamy to, rozluźnij nogi. Teraz przechodzimy tylko do kilku minut przyjemnego rozciągania dla całego ciała. Z wydechem zroluj się w dół, przejdź do skłonu, chwyć za łokcie i pobujaj się z boku na bok. Możesz delikatnie przygiąć kolana. Rozluźnij szyję, głowa luźno opada w dół. I teraz pospaceruj dłońmi w przód i przejdź do leżenia przodem. Odepchnij się od dłoni i z wydechem wejdź do pozycji kobry. Upewnij się, że Twoje biodra są przyklejone do maty. Jeśli to dla Ciebie zbyt wymagające, możesz przejść na przedramiona. I z wydechem spójrz za prawym ramieniem, wdech, wróć do centrum i zmień stronę. Wydech, spójrz za prawym ramieniem, wdech i wydech, spójrz za lewym. Pięknie i rozluźnij. I przejdź do pozycji dziecka, odłóż biodra na stopy, otwórz kolana nieco szerzej i przenieś dłonie na prawą stronę, odłóż lewą dłoń na prawej i pomyśl, że z każdym wydechem chcesz zbliżyć swoją lewą pachę do maty. I powoli zmień stronę, odłóż prawą dłoń na lewej i teraz wyobraź sobie, że prawą pachę chcesz zbliżać do maty.
I kiedy będziesz gotowa, wróć do centrum i przejdź do siadu skrzyżnego. Wydłuż kręgosłup i weź ostatni głęboki wdech i wydech. I trening zaliczony, super, mamy to. Jeśli Ci się spodobało, podziel się tym filmem z bliską osobą, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza oraz zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram, gdzie publikujemy wiele dodatkowych treści odnośnie pilatesu czy jogi. A tymczasem ja Ci życzę cudownego dnia i do zobaczenia.